To skupmy się może na takim praktycznym podejściu do, do tego, na, na jakie obszary dyrektywa unijna będzie wpływała w danych organizacjach.
Tak, to jest taka kwestia, która może też mm, Państwu jakby pozwolić naprowadzić, jakimi obszarami trzeba się zająć. Więc może zacznę od tego, jakie są takie główne obszary, do których odnosi się dyrektywa, która, no tak, takie powiedzmy największe klocki, nazwijmy to. Więc przede wszystkim to jest rekrutacja i tu akurat nasz ustawodawca najpilniej zadziałał, tu już mamy projekt ustawy, czyli równość i jawność w obszarze rekrutacji. Po, po drugie, szeroko rozumiane prawo do informowania pracowników, zgodnie z, z dewizą dyrektywy, że bez jawności nie ma równości, więc dyrektywa zawiera liczne obowiązki właśnie informowania pracowników, czy o ich indywidualnych poziomach wynagrodzenia, ale też średnich z podziałem na płeć, bo też to jest ten kluczowy element dyrektywy. I też to, co ma duże znaczenie właśnie dla, dla różnicowania kwestii wynagrodzeń z uwagi na płeć, to jest kwestia weryfikowania i raportowania luki płacowej między, między płciami. To jest też taki, taki duży, istotny obszar dyrektywy. I, i coś, co też jest jakby takim no, clue, czyli zagwarantowanie przejrzystej, sprawiedliwej siatki płac czy struktury wynagrodzeń.